Niestety przegrana w tym meczu. Rozumiem, że to nie przekreśla w dalszym ciągu szans na walkę o awans do Ekstraligi.
Na pewno nie przekreśla, to jest jeden mecz. Mamy jeszcze przed sobą play-offy, jesteśmy w pierwszej czwórce, także mamy szansę na rewanż.
Pytanko, co się dzieje, że tak mało ludzi dzisiaj do Was z Wami przyjechało na mecz?
No i są to ludzie, ci, którzy mają być na boisku, to są ci ludzie odpowiedni, przeznaczeni do gry. Kilku zawodników ma problemy zdrowotne, tak jak tu wspomniany na przykład Stanisław Niedzielski, który jest drugim trenerem i tutaj wspierał z ławki zawodników. No i mówię, sprawy jakieś tam osobiste. Natomiast no mimo wszystko, mimo tego przegranego meczu, to trzeba powiedzieć, to mecz walki był. Nasi zawodnicy no ani przez chwilę nie myśleli o tym, żeby przestać atakować. Także jeśli chodzi o postawę, jestem bardzo zadowolony. Natomiast no wiadomo, z wyniku nie mogę być zadowolony. Szkoda, tym bardziej jeszcze tych ostatnich minut, ostatnich punktów, jeszcze bardziej gdzieś tam kalkulując, zawsze to są oczka za punkt, oczywiście bonus obronny.
Życzymy w takim razie wszystkiego dobrego, wesołych świąt i do zobaczenia
Dziękujemy nawzajem.
Wzajemnie, dziękuję.
na playoffach.
Do widzenia.